Halo, halo, cześć, siemanko ludzisko, ja jestem Zgredzio. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii Miner Challenge. Jest ze mną Kurczaczek i zobaczcie, co się dzieje, jeśli możecie już teraz widzieć. Przyszło, nadeszło, co? Enter. Solar Eclipse is happening. Solar Eclipse is happening. Is happening. Tak, czyli zaćmienie słońca to nie jest White Moon, to nie jest żaden inny moon, po prostu zaćmienie słońca. I jeszcze raz was witamy. I będziemy strzelać do nich, a następnie co? Oczko, ale mechaniczne. Dwa oczka. The Twins, czyli bliźniaki i powiedz mi właśnie, to chodź na górę. Jeśli, a The Twinsy tylko w nocy można też? A, no to co to robi? Co on to robi? Widzieliście to, co on to robił? Idź w lewo, patrz w lewo, ja tu patrzę. Mhm. No, bo to za dużo dodania, za dużo... Nawet jak graliśmy na zwykłym, na ekspercie po prostu tak zwyczajnie, to i tak było trudno. Wszystko miało tyle HP, tyle damage'a. O! Ona mi przypomina, widzicie to? Posset? To jest ten, <clears throat> to jest ta Samara Morgan z tego horroru. Wczoraj oglądałem horror i się bałem. I tam była mniej więcej taka właśnie osoba. I tam była taki potwór był mniej więcej. Ale nie no, żeby nie było, ja się nie boję. Bo to mnie się boją, bo jak ja jestem przy boku mojego czarodzieja, to co mi grozi? Jak on... Ej, to jest ten gremlin z tej. Ale się tego wystraszyłem! Ty to widziałeś? Widzieliście, jak to szło? Ty to, kurczak, widziałeś, jak to szło? Ja się tego na serio wystraszyłem. Nie no, ja się nie boję. Nie wystraszyłem się. <laughs> Nie ma. A co to za gremlinki fritzy, jakieś fritzy? A to nie są czasem z tego? Nie, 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 Fritz. Fritz to jest... On wygląda jak ten taki hopek z tej rodzinki. No. A tak wygląda. Albo jak ten... Nie, bo to z horroru nie jest.
Nie wiem, z czego jest Fritz. Możecie napisać, z czego jest Fritz. Chętnie się dowiemy. A ty zobacz, tam na dole niebieskie, czerwone. Tak jak Pan Jezus, no taki obraz Pana Jezusa, Jezu ufam Tobie. I też jest taki z jego serca niebieskie, takie i czerwone. Jak mi odwaliło? Ej, zobacz, idzie jak to dziwnie. Aha. Mhm. Ale dostali, tego nie ma do tego żadnych praw chyba, nie? Do takich potworów. Mhm. No są nawet taki... Kto to? Są nawet twórcy, którzy, nie wiem, stworzyli jeden hit, taki, który znają wszyscy od już 40 lat i one ciągle puszczają na latach i na tym jednym utworze się utrzymują. Fuck! A może zrobimy taki challenge Terrarii, w którym nie można niszczyć niczego. Ej, idzie, idzie, ej, idzie. Zdobyłem golda. <laughs> Fuck. Proszę. Jęzor? Daj mi go zabić. Jak znowu golda? Ile ja mam? 19 golda mam nagle. Hopie. Lepiej niż Scooby-Doo. On łapał, no. To mówię lepiej niż Scooby-Doo, bo ja zabijam, on tylko uchwytał je. Kucza, ku, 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 where are you? Patrzcie. Potrzebna nam twa pomoc. Zagadki, gdy je weźmiesz w łapki, znikną tak, jak jeden sen. Jak co? Ale w rzeczywistości... A wiesz o tym, żebyś się tak w rzeczywistości uczył, nie? Jakbyś tak w rzeczywistości się teraz zaczął parkurować, to za parę lat to ty byś był normalnie taki pakier. Tak?
Aha. Wyłączamy. <laughs> Hehe. Jak niektórzy mówią. Nie macie wyłącznika, tylko macie wyłącznik i mówi się wyłączać. Remember. No. <laughs> Ja to daję na zero, nie? Tu nie ma. Bo ja zamiast siódemki to dałem... Co ja dałem? Zamiast szóstki dałem... Jakaś... Aha, obsikana była, się dziwię, co to takie. Co jest? Obronię się, przyjacielu. A jak ty masz many nieskończoność? Cały czas? Ja wiem o tym, ale skąd masz materiały? A hajsu mamy, dobra. Myślałem, że robisz te lepsze potki. A, dobra. To nic nie mówiłem. O! Za mała. Posse. Possi. Nie, posset. BDB zabijam? Jednak nie. Ale jak to się... Mhm, Neptun. Ile? <laughs> 25. Co? Patrz, co mi dropło. Co mi dropło? Aha. Broken. Aha, Broken Bad Wingsy. Chciałbyś. Ale co jeszcze potrzeba? Soule, nie? To zrobię. Soule pamiętam. Chyba te flight. Ale fajnie, że ja mam. No mam. Od latających, nie toperzu. No dobra, od wywerny się zdobywa. Ale zdobędziemy. Ja zaraz... Patrzcie. No będę. Uwierzcie mi. Uwierz mi. Ale to jest challenge, tu trzeba wyzywać wszystko. <laughs> Dobra. Szkoda, wiedziałem, że ty to powiesz.
Został porobiony. 72 silvera za jednego potworka, no. 28 golda. Jaki to ma zasięg? A to mi przypomina CS 1.6. Jak się w takim rogu kampiło w 60 i zombie leciało na ciebie i ja wtedy się takie uczucie było, że... No. Że już jesteś w takim rogu i nawalasz i takie fajne uczucie. <laughs> No. Po ile kaczek? 6 kaczek, nie 5. I poleciały, uciekły sobie. Nie. Kotki też. Mój kotek... Aha, w Terrarii. To jest taki easter. Easterek. Easterek? Czy easterek? Zrobienie od easter eggu, czyli easterek? Czy easter egg? Mały easter egg. Który rozjebundo. Brawo! Aha, to ja. Mów mi brawo. Dziękuję. A ja dwoma. Jak on skoczył, majster, panie. Ale powiem wam za ten odcinek, wiecie, że się świetnie bawicie przy nas. Bo ja się świetnie bawię. Mhm. Albo o tym, że mam taki baner. O, baner Finks. Albo o tym, że nie nagrywam. Serio. Nie kliknąłem guzika do nagrywania. Bo ja myślałem, że jest automatycznie, jak powiem cześć, cześć, znaczy... Cześć, siemanko, jak powiem. Nie chce już mi się. Co to? Co to było? Kto to widział? Zostaw to, zostaw, zostaw ją! Zostaw ją! Zostaw ją! I zobacz, jak ona będzie skakać. 16 gold. <laughs> Zbierz moje 16 golda, proszę.
16 golda tylko chcę. To mi wyrzuć 16 golda, ja ci ochronię cię. Brawo! Wyrzucasz? Grinch, to nie jest Grinch. Dziękuję, przyjacielu. Zobacz, święty nagrobek mam. Tu. <laughs> Święty złoty. Święty też, bo krzyż. Zdobyłem u ciebie 11 golda. Ale rzucę ci więcej. Za ile się to kończy? To trzeba zabić, czy to cały dzień? I wtedy twinsy będą, tak? Dobra. Proszę, dałem ci więcej. A te oczko tutaj w tym miejscu wyglądać by nam zablokowało przejście. A już nie. To nie. No Znowu zapomniałem, nie, ja zapominam takie rzeczy. Co? Ej, może cię dzieci oglądają, co? I co? Co to było? Kto to widział? No chciałem ci zamknąć drzwi przed nosem i nagle przebiegłeś przez nie. Aha. Gotowa jestem. To nie są Twinsy Mechanik, a Spazmatis. Nie wiem, jak go zabiję, chyba tym. Nie mam lepszych kulek, niestety. Chyba sobie nie damy radę. No nawet ich się dotknąć nie da. Ale da się ich łatwo unikać, tylko do góry na dół jeździć, ale ammo się skończy, zanim je zabiję. Spazmatitusa trzeba szybko zabić. No on ode mnie odskakuje. Jakie to są downy? What the fuck? Ja też.
Tego, co nas raszuje po kolei. Teraz akurat nas raszuje ten drugi, to drugiego. Oni na zmianę to robią. Teraz Spasmatitus będzie raszował, patrz. O, widzisz? Raszuje. Idę się healnąć. Nie wiem pojęcia. Dobra. Czy bijemy Spasmatitusa? Jak on... No patrz, co podchodzę to... O, jest. Nie. O. <laughs> Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Sorry. Przepraszam. Wytrzymiesz? Wytrzymasz. Teraz na bok, na bok! No nie daj sobie rady, nie da rady. Fuck you. <laughs> Teraz ty, weź Halinkę, ej! Nie wziąłeś, wziąłeś. Teraz idź do Halinki znowu. Fuck, już chyba nie... Spadła na dół. W prawo. <laughs> Weź ją. Ona teraz będzie po tym, widzisz, może ją... Jest, żyje. No stoję i czekam. <laughs> Ej, zabił ją! Zabił ją. O kurde. Zapomniałem, że ona też zginie. Ale to sfajliłem teraz. Zabiję go od tyłu. <laughs> Szkoda, że ją zabił.
On też będzie miał taki głupi ogień. A takie ma, dobra. A przed tym się da trochę. No. Fuck! Chodź tu, cwelu. Mnie też. Dobra, chilnąłem się. No, mało ma. Pojechaliśmy ich! Ale my jesteśmy dobrzy, ty. Ale co tu się działo? Te uniki, te wybuchy, te emocje. Czyli jednak jesteśmy weteranami, ekspertami tej gry. Tak, dziękujemy. My sobie tutaj zrobimy teraz porządek z ekwipunkiem, z wszystkim. Już poza odcinkiem. A my, tak jak QrChuck powiedział, dziękuję wam za obejrzenie. Były emocje, były wybuchy, były dropy, były place'y, tak jak mogliście zobaczyć. Bierzcie z nas przykład, jak pokonywać bossów we dwóch, bo to jest kooperacja, to się nazywa kooperacja. To nie możecie, jak gracie we dwóch albo z kimś, to nie wygracie z nikim, walcząc solo. Zapamiętajcie. Musicie walczyć razem, kooperacja, dlatego my za chwilę jedziemy z Kurczakiem trenować kooperację w CS-ie. No i słyszymy się w kolejnym odcinku Miner Challenge, przepraszam. A Kurczaka słyszycie prędzej. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. I cześć!